Dzisiaj będzie rozszerzenie metody Turbo M. Zapraszam. Ok, w poprzednim odcinku mówiłem, że jeżeli mamy target tutaj lub tutaj, to musimy zastosować setup, żeby w ogóle to ułożyć. Dzisiaj pokażę coś, co pozwoli zniwelować ten setup, zaoszczędzi nam to ruchów w pewnych przypadkach, a na pewno będzie wygodniejsze. Mianowicie wtedy opieraliśmy się na algorytmach ośmioruchowych, teraz wprowadzimy dziesięcioruchowe. Są one proste, niemal takie same, a zaraz pokażę, czemu są lepszą alternatywą czasami. O, weźmy taki przypadek. No dobra. To mamy alk na górze, to mamy normalnie w pierścieniu M. I normalnie byśmy zrobili taki setup. To jest drugi target, to jest pierwszy target, to drugi. Więc teraz robimy tak. I na końcu cofamy ten setup. Ale można to też zastosować dziesięcioruchowca. O, i wtedy tego setupu nie robimy. To znaczy dziesięcioruchowiec ma tą sekwencję czteroruchową i zamiast kombinacji U R załóżmy U prime R U mamy na początku ruch R lub, lub R prime. Jako że to jest ruch warstwą równoległą do M, to nic, nic to nam nie zmienia w całym komutatorze, a może być wygodniejsze. Tak na przykład w tym przypadku. Wróćmy jeszcze raz do tej sytuacji. Dziesięcioruchowcem wykonalibyśmy ją tak. M prime i teraz R prime, U prime, R, R prime U. No i cofamy. Warto zauważyć, że pierwsze dwa ruchy nam się pokrywają, czyli w sumie składa się w to grube R. O, i zamiast dziesięciu ruchów mamy dziewięć i jest to bardziej pod rękę. Dlatego myślę, warto się ich nauczyć jako taki drobny dodatek. O, co więcej, w zasadzie tu nie ma jakiejś wielkiej filozofii. A wszystkie komutatory dziesięcioruchowe, które się używa, opierają się na albo takim ruchu i coś z M-ką, albo takim ruchu, czyli mirrorze i coś z M-ką. M K o ileś tam oczek, powiedzmy, nie wiem, o jedno. O, mamy case'a? Mamy. O, nie wiem, tak i dwa. Mamy case'a? Nie na ten bufor, ale mamy. <laughs> A, o tak to powinno wyglądać. O, to jest na nasz bufor. I co? Odcinek krótki, ale... Mm, ale, ale, ale... Ale na pewno są to przydatne rzeczy, które ułatwią trochę nam układanie. Więcej w następnym. Cześć.